Witam serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Ja dzisiaj pragnę powiedzieć Państwu o bieżącej sytuacji w naszym klubie, bo staramy się być dla Państwa jak najbardziej rzetelni i przekazywać Wam wszystkie informacje o wszystkich naszych działaniach. Dlatego też wspólnie z zarządem podjęliśmy taką decyzję, że chcielibyśmy cyklicznie przedstawiać Państwu takie podsumowania. Oczywiście zachęcam do zadawania pytań w, na czacie. Ja też będę starał się na bieżąco na nie wszystkie odpowiadać. A jeżeli chodzi o sprawę bieżącą, zacznę od, od kwestii naszej akademii, od naszych najmłodszych adeptów. Jesteśmy naprawdę zadowoleni z tego, jak ta akademia funkcjonuje, jak się rozrasta. Już nieraz mówiliśmy, że udało nam się przebić tą barierę z setki dzieci, co jest takim naszym pierwszym sukcesem. Oczywiście staramy się, aby tą akademię, te wszystkie struktury jak najbardziej rozszerzać, żeby faktycznie w Kraśniku funkcjonowała taka prawdziwa akademia z prawdziwego zdarzenia, która ma faktyczne możliwości później przeprowadzania tych zawodników szczebel po szczeblu aż do y, aż do seniorskiej piłki. Dlatego bardzo się cieszę, że tak jak na przykład nasze rezerwy idą jak burza, nie, nie zatrzymują się, są niepokonani. Tak samo jak nasza pierwsza drużyna. W weekend kolejne zwycięstwo, kolejne okazałe zwycięstwo cztery do dwóch. Bardzo dziękujemy, że faktycznie w tych treningach rezerw jest taka duża frekwencja, jest faktyczne zainteresowanie meczami Stali Kraśnik, nie tylko tej pierwszej drużyny, ale i właśnie, właśnie rezerw. Mamy też juniorów, grupę juniorów, która w drugiej lidze, drugiej lidze wojewódzkiej wygrała już swój drugi mecz z rzędu. Na pewno to bardzo cieszy. Są też nasze, nasze debiutanckie grupy, czyli trampkarze i młodzicy, i oni grają niestety albo stety ze zmiennym szczęściem. Grupa młodzika póki co, grupie młodzika póki co udało się zdobyć jeden punkt, a trampkarze po trzech zwycięstwach i czterech porażkach zajmują piąte miejsce w swojej lidze. Wiadomo, trzeba zwrócić, zwracać uwagę na to, że to jest debiutancki sezon dla, dla obu ekip. Trener Kawa, który też bardzo sumiennie przykłada się do przygotowania naszych zawodników, wierzy w ten zespół, wierzy w tych chłopaków, bo wie, że tak naprawdę miał mało czasu na, na zorganizowanie sobie e, zawodników, na zachęcenie wszystkich do udziału w, w zajęciach i w meczach. E, I tak samo my cały czas zapraszamy do udziału w treningach, w zajęciach. E, Po więcej szczegółów oczywiście zapraszamy na nasze social media, bo tam dowiecie się Państwo, w jaki sposób możecie zapisać swoje dzieci do, do naszej akademii. Naprawdę jesteśmy pełni nadziei dla, dla tych chłopaków, bo oni dopiero uczą się grania w piłkę. Widać ich zaangażowanie i determinację. No i tak jak powiedziałem, to jest ich pierwsza styczność z ligowym graniem. Nie od razu Rzym zbudowano. Ja wiem też sam po sobie, bo przez wiele lat grałem w tej, kopałem w tej najmłodszej, najmłodszych kategoriach wiekowych i wiem, że te sukcesy przyjdą. Sukces rodzi się w bólach, więc, więc liczę, że, że faktycznie te krok po kroku uda się tym dzieciom zdobywać, zdobywać sukcesy w swoich ligach. Mamy też najmłodsze grupy, grupy naborowe, które prowadzi trener Matysiak, są to Żaki, Skrzaty i oni co tydzień regularnie przywożą do nas liczne sukcesy. Co tygodniowo praktycznie wiemy, że ta grupa przyjeżdża zadowolona. No a co za tym idzie, też morale w zespołach są bardzo dobre. W sytuacji bieżących chciałbym też przypomnieć o trwającym obecnie remoncie naszego stadionu. W obecnym momencie trwa wylewka fundamentów pod trybuną zachodnią, czyli tą od spikerki, i w związku tym, z tym ta część trybun dalej pozostaje wyłączona z użytkowania.
Nadal niepewny jest los ostatniego meczu domowego z Motorem dwa Lublin. Pozostajemy w ciągłym kontakcie z zarządcami obiektu oraz z kierownikiem budowy. Najbardziej problematyczną kwestią w tym momencie może być tunel prowadzący z szatni na murawę, gdyż tam również obecnie obecne będą roboty budowlane. Jak powiedziałem, gdy tylko dowiemy się czegokolwiek na ten temat, to oczywiście będziemy informować Państwa poprzez nasze media społecznościowe. I ja z tego miejsca również chciałbym podziękować panu Michałowi Stawiarskiemu, czyli dyrektorowi MOSiR Kraśnik, bo faktycznie kontakt z nim jest bardzo dobry, nie mamy najmniejszych problemów, jeżeli chodzi o bieżące funkcjonowanie w budynkach klubowych, więc dziękujemy za, za szczerą i dobrą współpracę, tak samo jak i naszym sponsorom Ekoenergii, Superbetowi, firmie Holzherr oraz przede wszystkim miastu Kraśnik, bo dzięki nim tak naprawdę funkcjonujemy. Cieszymy się, że jesteście z nami, że wierzycie w nasz projekt i myślę, że my oddajemy Wam to, to samo. Oczywiście zapraszamy do współpracy wszystkie firmy, które y, widzą faktycznie w tym naszym projekcie coś dobrego, że te, które też widzą, że coś y, się w tym Kraśniku rodzi. Nieskromnie mogę powiedzieć, że to chyba są najlepsze czasy kraśnickiej piłki y, do rozwoju, jakie mogą, jakie mogą być w, na przestrzeni lat. A nie chcę nikomu, nie chcę nic mówić, bo nie chcę mówić też rzucać słów na wiatr. Ja też jestem w tym klubie od, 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 od wielu lat. Mimo mojego młodego wieku wiem, jak to funkcjonowało do tej pory. Cieszę się, że faktycznie to wszystko progresuje, że tak naprawdę co potrzebujemy, tego zawsze, to zawsze mamy. Mam nadzieję, że zawodnicy też to widzą, którzy też prawdopodobnie mnie oglądają, także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem też jeszcze wspomnieć odnośnie naszego okresu, w którym się właśnie znajdujemy. Zbliża się ten okres zimowy, jesienno-zimowy, co za tym idzie. Już niebawem nasze grupy przeniosą się na kraśnickie hale sportowe. Jesteśmy w trakcie rozmów z miastem oraz powiatem, by udało się bezkolizyjnie przeprowadzić zajęcia dla wszystkich kraśnickich klubów. Do tej pory z hal korzystały inne kraśnickie szkółki i najcięższym zadaniem teraz będzie podzielić się z dostępnymi terminami, których zbyt wiele nie ma. Jak wiemy, w, na halach sportowych w trakcie zimy korzystają tylko zawodnicy z piłki kopanej, ale również piłkarze ręczni, siatkarze, bokserzy i cała, cała śmietanka sportowa w, w tym mieście, więc liczymy, że faktycznie uda się, uda się nam doprowadzić do takiego stanu, że bez problemu uda nam się te grafiki zajęć poukładać.
Ja też bardzo cieszę się, że mogę tak swobodnie mówić do Państwa o samych pozytywach. Jesteśmy zadowoleni, że znajdujemy się w zakładanej sytuacji zarówno w czwartej lidze, na zakładanej pozycji, jak i w pozycji organizacyjnej. Myślę, że powoli osiągamy sufit, co wbrew pozorom nie jest złą wiadomością. Da się nieskromnie odczuć, że przewyższamy tę ligę i pozostaje nam czekać tylko i wyłącznie na, na, na dalszy rozwój sportowy. W dalszym ciągu zapraszamy do zapisywania swoich dzieci na zajęcia do naszej piłkarskiej akademii. Przed nami okres wyjazdów na wszelakie mecze ekstraklasy i mnóstwo innych atrakcji pozaboiskowych. Chcemy, by dzieci uczęszczające na treningi mogły czerpać z członkostwa w naszej akademii jak najwięcej. Tak jak wcześniej kiedyś wspominaliśmy, czy to w wywiadach dla, dla innych firm, dla innych podmiotów medialnych, mamy bardzo dużo zaplanowane, jeżeli chodzi o naszą akademię. Staramy się realizować, staramy się zrealizować dla Was w przyszłości turniej dla, dla dzieci w każdej grupie kategorii wiekowej, turniej halowy, jednak o szczegółach jeszcze nie będę zdradzał, bo to wszystko jest w trakcie planowania i ustalania wraz z naszym koordynatorem, który też również jest do Państwa dyspozycji zawsze, da, wyciąga do Was pomocną dłoń, kiedy, kiedy naszym zawodnikom w Akademii czegoś brakuje albo czegoś potrzebują. Tak samo chciałem podziękować wszystkim kibicom, że tak licznie przychodzą na spotkania pierwszej drużyny Stali Kraśnik, bo to dzięki Wam nasi zawodnicy wychodzą na boisko zawsze uśmiechnięci i to również jest Wasz sukces, że te wyniki są takie, a nie inne. Tak naprawdę to wszystko z mojej strony. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to pozostanę z Wami chwilkę, zerknę na czat i jeżeli faktycznie y, potrzebujecie odpowiedzi na jakieś pytania, to śmiało y, zapraszam do, do sekcji czatu. Y, Jestem tutaj dla Was jeszcze przez chwilę, także zapraszam do, do komentarzy. Jeżeli takich komentarzy nie ma, to jeszcze raz podziękuję wszystkim sponsorom, wszystkim ludziom zainteresowanych w dobro naszego klubu, firmie Ekoenergia, Holzherr, oczywiście fabryce mebli, mebli Jedmar oraz miastu Kraśnik, którzy, tak jak powiedziałem, cały czas nas wspierają i mam nadzieję, że nasz najbliższy okres będzie jeszcze bardziej owocny w wyniki zarówno sportowe, jak i te pozasportowe. Z mojej strony to będzie wszystko. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Nasz najbliższy, na najbliższej przedmeczowej konferencji prasowej udział wezmą Igor Nierodka oraz Marcel Poleszak, także tych dwóch młodych zawodników będzie do Państwa dyspozycji. O szczegółach informować będziemy poprzez nasze social media. Do zobaczenia i dziękuję.